Neon, chcesz wiedzieć, ô co sie rozchodzi z tym Sosnowcym?
Mhm.
Suchej, Sosnowiec to niy ma ino zadupi. W synsie to je zadupi, ale niy ô to mi sie rozchodzi. Widziołeś taki film z Marvela ô wielkim czŏrnym kocie? Ludzie niy znajōm prŏwdy, Neon. Dŏwno, dŏwno tymu, jak jeszcze tōna wyngla była po sześćset złotych, w Sosnowcu niy było cołkiym nic. Czyli jak teroz, ale niy ô to mi sie rozchodzi.
Mōgłbyś jeszcze rŏz, a trocha pomalszy?
Znajdli coś na poziōmie siedymset.
Na, na, na siedymset?
Ja. Na poczōntku myśleli, że to je bele jaki kamiyń. Ale niy. Ôkazało sie, że to je kamiyń Graala. Cały Sosnowiec je teroz fest zaawansowany technologicznie i ukrywŏ to przed Ślōnskiem. Mōm tukej dwa kopalnioki. Neon, musisz te to fest rozwŏżyć. Kopalniok je fest szpetny w smaku, ale musisz dobrze ôbrać. Bieresz modrego kopalnioka, wydupiŏsz piyrszym cugiym do swojigo familoka do Piekŏr. Bieresz czerwōnego kopalnioka i poznŏsz tajymnica Sosnowca. Doczkej, może sie ôkazać, że twoja baba tyż je z Sosnowca.
Ô ciul, dŏwej czerwōnego.